Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj adoracja z uwielbieniem, więc wykorzystajmy dzisiaj czas na to, aby Pana Boga uwielbić, aby jak najwięcej zaczerpnąć z łask, które On dla nas przygotował. A bez wątpienia jest tak, że Pan Bóg zawsze ma coś dla nas przygotowanego, jeśli z wiarą przystępujemy do Jego ołtarza, a my to robimy z wiarą. Chcemy tutaj uczyć się tej wiary i chcemy tak naprawdę nasiąkać tą wiarą od Ducha Świętego i od innych ludzi, bo jako wspólnota tak naprawdę wspomagamy siebie nawzajem. Ktoś ma większą wiarę, ktoś ma mniejszą, ktoś ma większą miłość, ktoś ma mniejszą, ale jako wspólnota radzimy sobie. Jest taki fajny fragment na mszy świętej. Nie patrz na nasze grzechy, lecz na wiarę swojego Kościoła. Nie zważaj na nasze grzechy, ale na wiarę swojego Kościoła. No właśnie, to Kościół jako ogół. Ale dobrze, dzisiaj, moi drodzy, chcę powiedzieć kilka zdań na temat wiary w takim znaczeniu utraty wiary. Chcemy Panu Bogu oddać te momenty, które sprawiły, że być może mamy mało wiary. Ostatnio na plebanii zastanawialiśmy się na ten temat, dlaczego ludzie dzisiaj nie wierzą i różne przemyślenia mieliśmy jako kapłani. No, jeden z kapłanów powiedział, że pewnie afery z księżmi w kościele sprawiają to, że ludzie przestają wierzyć, albo afery wśród ludzi, chrześcijan, którzy chodzą do kościoła, a się źle prowadzą. No i nawet byłoby to zgodne z Pismem Świętym, bo zobaczcie, że Słowo Boże mówi na ten temat w jednym zdaniu, chyba z jednym z listów świętego Pawła, bodajże, jak dobrze pamiętam, ponieważ rozprzestrzeniła się nieprawość, miłość ludzi osłabła, miłość ludzi osłabła i wiara również słabnie, ponieważ widzimy na przykład ludzi wierzących, kapłanów i biskupów, którzy gdzieś tam grzeszą, więc bez wątpienia jest to jeden z powodów. Kolejnym powodem jest to, że być może mamy, już to o tym kiedyś mówiliśmy, albo mieliśmy słaby kontakt z naszym Ojcem Ziemskim i tak psychologowie religii mówią, że jak ktoś ma takiego tatę, który się nie opiekuje domem, rodziną, to człowiek tak naprawdę nie potrzebuje Boga Ojca. I miałoby to też sens, bo widzę po młodych ludziach, że nie potrzebują Pana Boga. Pewnie jeszcze wiele innych czynników można byłoby mówić, jakaś ogólna sekularyzacja, rozwój, który sprawia, że człowiek po prostu Boga nie potrzebuje, bo tak technologia bardzo do przodu idzie, że człowiek wszystko ma zapewnione, nie ma poczucia grzechu i wiele innych rzeczy i spraw pewnie byłoby takich, które by sprawiały, że człowiek po prostu jest niewierzący. Ale moi drodzy, dzisiaj jedna rzecz. Jedna rzecz, która mnie dotknęła i dotyka mnie co pewien czas, jak rozmawiam z ludźmi, mianowicie sprawa niewysłuchanych modlitw. Sprawa niewysłuchanych modlitw też może być przyczyną niewiary wśród ludzi. Człowiek jest wierzący, potrzebuje od Pana Boga pomocy, modli się, modli, modli się, modli. Pan Bóg nie przychodzi z pomocą, to w takim razie Boga nie potrzebuje. Ja spotkałem wiele osób, które wręcz się załamały i rzuciły różańcem, rzuciły Słowem Bożym i przestały chodzić na Eucharystię. I właśnie przyczyną była taka, że powiedzieli, Pan Bóg ich nie wysłuchał. Ktoś umierał, czegoś bardzo potrzebowali. Swoją drogą my nie wiemy, jak to tam jest u góry. Wiemy, że Pan Bóg zawsze wsłuchuje się w to, co mówimy, ale rzeczywiście czasami jest tak, że nie słucha tych naszych próśb. A myślę nawet, że nie czasami, ale chyba z 90% próśb, które do Niego zanosimy, jest w cudzysłowie nietrafione. Nie wiem, czy macie takie doświadczenie. Ja jako ksiądz mam, natomiast się nie obrażam na Pana Boga specjalnie, chociaż może czasami się obrażam. Natomiast dzisiaj powiemy sobie, co zrobić, jak się modlić, żeby nasze modlitwy zanoszone do Pana Boga były w 100% trafione. Czyli żeby Pan Bóg odpowiadał na nasze modlitwy w 100%. Jest taka modlitwa, taki mogę powiedzieć rodzaj modlitwy, która będzie w 100% pewna. Najpierw fragment z Ewangelii według świętego Łukasza. Dzisiaj obchodzimy jego wspomnienie. To jest człowiek, który był lekarzem, więc wierzymy, że Pan Bóg dzisiaj działać cuda będzie fizyczne również u nas tutaj, ponieważ właśnie Pan Jezus wysłuchuje tych, którzy się wstawiają, a święty Łukasz dzisiaj w sposób szczególny się wstawia za nami. 11 rozdział Ewangelii Łukasza, od 5 do 13. I powiedział im: ktoś z was będzie miał przyjaciela, pójdzie do niego o północy i powie mu: przyjacielu, użycz mi 3 chlebów, bo przybył do mnie mój przyjaciel prosto z drogi i nie mam co mu podać. A tamten ze środka odpowie: daj mi spokój. Drzwi już zamknięte i moje dzieci są już ze mną w łóżku. Nie mogę wstać i dać ci. Zapewniam was, że choć nie da mu, wstawszy dlatego, że jest jego przyjacielem, to podniósłszy się da mu, czego potrzebuje z powodu jego nieustępliwości. I ja wam mówię, proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Pukajcie, a zostanie wam otworzone. Bo każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a pukającemu zostanie otworzone. Jeśli któregoś z was, ojca, syn poprosi o rybę, to czy zamiast ryby poda mu węża? Albo jeśli poprosi o jajko, poda mu skorpiona?
Jeśli zatem wy potraficie, choć zepsuci jesteście, dawać swoim dzieciom dobre dary, to o ileż bardziej Ojciec ten z nieba da Ducha Świętego proszącym Go. No właśnie. Rodzaj modlitwy, która zawsze będzie wysłuchana, sposób modlitwy, podczas której zawsze będziemy wysłuchani. Już wam tłumaczę. Otóż, moi drodzy, dzisiaj w tym fragmencie było o nieustępliwości, o tym, żeby się prosić Pana Boga, żeby nie ustawać. I myślę, że tak trzeba robić. Jak mamy intencję, zanosimy ją przed ołtarz Pana Boga za pośrednictwem Matki Bożej. Niektórzy podejmują się modlitwy pompejańskiej, nowenny pompejańskiej, niektórzy koronkę odmawiają, bo Faustyna dostała taką obietnicę w ogóle od Pana Jezusa. Kto będzie tą koronką się modlił, temu spełnię jego modlitwy, jego pragnienia. Wszystko, co będzie prosił przez tę koronkę, to otrzyma. Więc ludzie wierzą, że odmawiając koronkę, będą wysłuchani. Tak samo z różańcem jest też Matka Boża daje obietnicę. Ale widzimy mimo wszystko, że te nasze modlitwy nie są wysłuchiwane. W dzisiejszym fragmencie słyszeliśmy zapewnienie takie stuprocentowe, stuprocentowe, że Pan Bóg da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Zawsze. Zawsze. I moi drodzy, to jest klucz w ogóle do wysłuchania każdej modlitwy, którą zanosimy. Relacja z Duchem Świętym. Jeśli będziesz miał relację głęboką z Duchem Świętym, to będziesz się modlił w taki sposób, będziesz takie prośby wymyślał Panu Bogu, które Duch Święty ci podpowie. I one będą zawsze spełniane. Zawsze. Ja nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest, że Pan Bóg chce, żebyśmy się do Niego modlili. Matka Boża zresztą, jak często mówi w tych objawieniach, przeróżnych objawieniach w różnych miejscach świata, pomogę wam, ale odmawiajcie różańca, bo módlcie się do mnie. Módlcie się. Niebo potrzebuje waszej modlitwy, ale pomożemy wam. Tylko módlcie się, prawda? Czyli Pan Bóg chce coś zrobić, ale potrzebuje naszej modlitwy, bo ta modlitwa jest jakimś takim orężem. Natomiast zupełnie inaczej jest, kiedy modlimy się w Duchu Świętym. Mam takie doświadczenie na modlitwie wstawienniczej albo kiedy prowadzę uwielbienia na mszy świętej z uwielbieniem, że kiedy uwielbiam Pana Boga, czasami słyszę jakieś natchnienie, żebym się pomodlił za kogoś, konkretnie o jakąś chorobę i wtedy widzę, że osoby są uzdrawiane. Dlaczego? Bo to jest wola Pana Boga, wola Ducha Świętego. A to On czyni cuda, a nie ja. Więc w 100% ta modlitwa jest wysłuchiwana.
Był taki człowiek kiedyś, Odnowa w Duchu Świętym na pewno go zna, ojciec Emilian Tardif. Odnowa zna? Oczywiście, że zna. Super książkę napisał. Jezus żyje. Ja ją teraz czytam właśnie drugi raz. I on miał takie ciekawe doświadczenie w swoim życiu. Ciekawe, no ciekawe. Zachorował na gruźlicę. Gruźlica płuc. O, no to na tą chorobę zachorował. Był człowiekiem niesamowicie aktywnym. Budował kościoły, budował różne przytułki. Aktywizm go spalał. Bardzo dużo pracował dla Królestwa Bożego, ale w taki sposób materialny. Czyli coś właśnie jak proboszczowie budują, remontują. No i kiedy znalazł się w szpitalu, lekarz mu powiedział: rok ksiądz tutaj spędzi z nami w tym szpitalu. Bardzo słaby, bardzo wyczerpany z sił. Nie ma możliwości, żeby, proszę księdza, to szybko przeszło. No i przyszli do niego dwie osoby, dwie grupy osób. Najpierw przyszedł ksiądz z pewnego czasopisma dla chorych i cierpiących, takie czasopismo po francusku zapisane, nie pamiętam tego tytułu do końca. I ten ksiądz zapytał go się, w jaki sposób on przeżywa swoje cierpienie. Czyli zaakceptował to cierpienie ten ksiądz, nie przyszedł go uzdrowić, tylko w jaki sposób przeżywasz to cierpienie. No i on tam mu popowiedział, ale po kilku dniach przyszło 5 osób z odnowy w Duchu Świętym, którzy powiedzieli: proszę księdza, my przyszliśmy tutaj w imię Jezusa księdza uzdrowić. Duch Święty księdza uzdrowi. On się trochę zaśmiał, trochę się przeraził, pozwolił im się pomodlić. Poprosił nawet, żeby zamknięto drzwi do jego pokoju, bo się wstydził, że ktoś nakłada na niego ręce. To odnowa w Duchu Świętym nakładała na niego ręce. Poczuł niesamowite gorąco w płucach i po 3 dniach wyszedł ze szpitala. Lekarze powiedzieli, że nie wiedzieli, co się stało, nie wiedzieli, dlaczego on został uzdrowiony, ale został uzdrowiony. Przy okazji został niesamowicie napełniony Duchem Świętym, bo otrzymał takie proroctwo, że on zaniesie jego chwałę Pana Boga na krańce świata. I ojciec Emilian Tardif, który zmarł w 1999 roku bodajże, chyba był w Polsce nieraz, z tego co słyszałem, nigdy go nie poznałem. W każdym bądź razie zaczął modlić się o uzdrowienia. No i mówił, że w takiej małej parafijce zaczął Pana Boga uwielbiać i nagle usłyszał, że Pan Bóg, że Duch Święty chce kogoś uzdrowić. On to ogłosił, osoby zostały uzdrowione. Potem zrobił nabożeństwo o uzdrowienie. Przyszło kilkaset osób, bo usłyszeli o tych uzdrowieniach.
I kolejne kilka osób zostało uzdrowionych, bo usłyszał i ogłosił. Potem kilkanaście tysięcy osób przychodziło, potem kilkadziesiąt tysięcy osób przychodziło na jego spotkania. Był problemem dla policji, dla różnych rządców, burmistrzów miast, ponieważ tłumy się zjeżdżały. A to wszystko z jednego powodu. Zaczął być posłuszny Duchowi Świętemu. Jego modlitwy były wysłuchiwane, dlatego zanosił do Boga Ojca modlitwy, które dyktował mu Duch Święty. Niesamowite. I taki jest sukces apostołów, którzy szli i głosili Chrystusa zmartwychwstałego. Oni czynili cuda wtedy, kiedy Duch Święty chciał. Szli tam, gdzie Duch Święty chciał. A chociaż chcieli na przykład iść, chyba święty Paweł chciał iść do Azji, to Duch Święty zabronił. Duch powiedział nie. No bo by zginął pewnie wcześniej, za wcześnie by został męczennikiem. Więc, moi drodzy, jeśli chcemy się modlić w sposób skuteczny, to mamy się modlić w ten sposób, że mamy zapytać: Duchu Święty, o co mam się modlić dla siebie? Albo Duchu Święty, jestem chory, mam chory kręgosłup. Duchu Święty, co mam robić w związku z powyższym? I Duch Święty ci odpowie przez kapłana na kazaniu, powie ci do twojego ucha, usłyszysz jego głos, no to módl się nowenną pompejańską, no to odmów koronkę, no to daj na mszę świętą, albo zacznij chodzić na basen i ci przejdzie ból kręgosłupa. Ja tak miałem na przykład z kręgosłupem. Kiedyś modliłem się o uzdrowienie swojego kręgosłupa, bo mnie strasznie bolał, do dzisiaj mnie boli. No i miałem taki sen, tak Pan Bóg też mówi przez sny, że ktoś mnie, taka duża postać, wrzuca mnie do basenu i każe pływać kraulem, czego nienawidzę. No ale jak chodziłem, pływałem, przestał mnie kręgosłup boleć. Teraz woda jest strasznie zimna, słuchajcie, w basenie, więc nie chodzę. Natomiast, żeby żyć w Duchu Świętym, trzeba tego chcieć, trzeba tego zapragnąć i, moi drodzy, to jest przygoda. Chyba taka bardzo podobna jak przygoda małżeńska, że to nie jest tak, że nagle powiem: Duchu Święty, to ty mi powiedz. Tą relację przyjaźni z Duchem Świętym ją się przez całe życie właściwie powinno pielęgnować. Ona się w pewnym momencie jakoś zaczyna. Ktoś może sobie dzisiaj dopiero zdał sprawę z tego, że jest Duch Święty i trzeba mieć relację z Nim, trzeba do Niego mówić. Tak, trzeba mówić do Ducha Świętego, trzeba mieć nabożeństwo Ducha Świętego jakieś. Chociażby hymn do Ducha Świętego można codziennie mówić, od tego można zacząć i rozmawiać. Duchu Święty, z tym problem, z tym problem. Mąż do kościoła nie chce chodzić, dzieci nie chcą chodzić, wnuczęta mają problem. Jak się mam modlić? Co mam zrobić? I Duch Święty w 100% odpowie ci, co masz zrobić tak, żeby zadziałało. A jeśli będziemy po swojemu robić, Kościół robi po swojemu bardzo często, my księża też i wy też. To niestety nie wychodzi. To niestety bardzo często nie wychodzi. Moje doświadczenie mówi, że bardzo, bardzo często nie wychodzi, jak robiłem po swojemu. Dlatego jedyną skuteczną modlitwą, jaką znam, jest ta, która jest zanoszona do Boga, ale podyktowana przez Ducha Świętego. Nie ma innej skutecznej modlitwy. Kiedyś wam powiedziałem też, że Pan Bóg odpowiada na naszą wiarę. I to też jest prawda, że mieć taką wiarę, która górę przynosi, to też trzeba się postarać. To też jest dar Ducha Świętego. To nie jest tak, że nagle będziemy tak bardzo wierzyć. Nie da się. Bez Niego. Tylko On jest w stanie sprawić, żeby mieć potężną wiarę. I wielu świętych tak miało, wiecie, że cokolwiek mówili, cokolwiek nie robili, cokolwiek nie czynili, wszystko w Duchu Świętym. Jan Bosko to był taki przykład stuprocentowy. To był człowiek, który wskrzeszał ludzi. Ja wiem, że my go znamy tylko i wyłącznie z tego, że założył Salezjanów i opiekował się młodzieżą. Natomiast on wskrzeszał ludzi, on prorokował właściwie nieustannie. Przepowiadał przyszłość, przepowiadał teraźniejszość tej młodzieży, co tam będzie, co Pan Bóg będzie przez ich ręce robił. Więc ciągle prorokował, ale on chodzi ciągle w Duchu Świętym. Więc kiedy za chwileczkę, za 30 sekund już uklękniemy przed Najświętszym Sakramentem, to będziemy dzisiaj wołać o Ducha Świętego bardzo mocno. Uwielbiać będziemy Pana Jezusa i prosić Go właśnie, aby dał nam Ducha Świętego, który uczyni nasze modlitwy skutecznymi, a nasze życie chrześcijańskie szczęśliwym.